Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Czy wiesz, jakim majątkiem dysponuje Władimir Putin, obecny prezydent Federacji Rosyjskiej? W 2018 roku Putin był zobowiązany do podania szczegółów dotyczących swoich dochodów i majątku w ramach rejestracji przed zbliżającymi się wówczas wyborami prezydenckimi. Na początku lutego Centralna Komisja Wyborcza poinformowała, że Putin w latach 2011-2016 zarobił około 673 tysiące dolarów. Przeciętne roczne wynagrodzenie oscylowało więc w granicach 112 tysięcy dolarów. Putin w oświadczeniu majątkowym, cytowanym przez Washington Post, zaznaczył, że posiada 13 rachunków bankowych o łącznym saldzie 241 tysięcy dolarów, mieszkanie o powierzchni 74 m2 w Sankt Petersburgu, 230 akcji w banku Sankt Petersburg i dwa samochody sportowe produkcji radzieckiej Wołga, wyprodukowane w 1960 i 1965 roku, oraz Łada 4x4 z 2009 roku. Ale zacznijmy od początku. Władimir Władimirowicz Putin jest to rosyjski polityk, działacz państwowy i funkcjonariusz służb specjalnych Federacji Rosyjskiej. Władimir Putin urodził się 7 października 1952 roku w Leningradzie jako drugie dziecko Marii i Władimira Putinów, a przynajmniej taka jest oficjalna wersja. Rodzina Putina posiada sięgające daleko wstecz powiązania z władzą. Jak podaje brytyjski popularyzator historii Simon Sebag Montefiore, dziadek Władimira Putina, Spirydon Iwanowicz Putin jako chłopiec dostarczał posiłki dla Rasputina, później był kucharzem Lenina i szefem kuchni w jednej z willi Stalina. W 1975 roku Putin ukończył studia na Wydziale Prawa Państwowego Uniwersytetu w Leningradzie. W czasie studiów został członkiem Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego, pozostając w niej aż do czasu zakazania jej działalności i rozwiązania w 1991 roku. Już na studiach został dostrzeżony przez agentów KGB jako kandydat do służby, a kilka lat wcześniej, jako osiemnastolatek, osobiście udał się do siedziby KGB w Leningradzie, aby zadeklarować chęć zostania agentem. W 1984 roku został wysłany do szkoły szpiegowskiej w Moskwie. Po ukończeniu studiów rozpoczął pracę w KGB jako oficer operacyjny. Służył na terytorium Niemieckiej Republiki Demokratycznej, a oficjalnie pracował jako dyplomata. Nieoficjalnie miał zajmować się werbowaniem tajnych współpracowników.
W 1990 roku powrócił do ZSRR i objął stanowisko doradcy rektora w Leningradzkim Uniwersytecie Państwowym do Spraw Zagranicznych. W tym samym roku rozpoczął współpracę z przewodniczącym Rady Miejskiej Leningradu Anatolijem Sobczakiem. Po wyborze Sobczaka na stanowisko mera Leningradu, Putin objął stanowisko przewodniczącego Komitetu Spraw Zagranicznych w urzędzie mera miasta. W sierpniu 1996 roku został powołany do pracy w administracji prezydenta Rosji Borysa Jelcyna. W ciągu kilku lat pracy w Centralnej Administracji Federacji Rosyjskiej szybko zdobył zaufanie najważniejszych osób w państwie. 9 sierpnia 1999 roku został powołany na stanowisko premiera, a w Putinie upatrywano potencjalnego następcę Jelcyna na stanowisku prezydenta. Można się tutaj pokusić o stwierdzenie, że był to początek objęcia władzy przez Putina, który do dziś jest najważniejszą osobą w Federacji Rosyjskiej. Ale co z majątkiem Władimira Putina? Oczywiście, tutaj potrzebna jest dłuższa analiza, ponieważ dużo informacji nie jest oficjalnie podana. Natomiast ciekawostką jest to, iż Władimir Władimirowicz Putin uważany jest przez niektórych za nieoficjalnie najbogatszego człowieka świata.
Владимир Владимирович Путин.
Fundacja do walki z korupcją Aleksieja Nawalnego, znanego rosyjskiego opozycjonisty, stawia w bardzo niekorzystnym świetle prezydenta Rosji jako skorumpowanego polityka, który zgromadził niewyobrażalnie olbrzymią fortunę. Kreml oczywiście szybko i stanowczo zaprzeczył doniesieniom, jednak chyba mało kto w te zaprzeczenia wierzy. Fundacja do walki z korupcją opisuje i udostępnia nagrania z drona, gdzie widać pałac Putina, który jest zlokalizowany nad Morzem Czarnym. Szacuje się, że jego wartość to aż 5,5 miliarda złotych. Sam Nawalny twierdzi, że jest to odrębne państwo na terytorium Rosji, a raczej królestwo z murami, własnym portem, ochroną i posterunkami. Dodatkowo, na terenie posiadłości znajduje się cerkiew, podziemne lodowisko do hokeja, lądowiska dla helikopterów i farma ostryg. Na terenie posiadłości znajdują się także 4 winnice o powierzchni 300 hektarów. Teren jest praktycznie niedostępny z lądu, wody, ani powietrza. Nad obiektem znajduje się strefa wolna od lotów, a na lądzie jest przejście graniczne, a w tym mikropaństwie rządzi sam Władimir Putin. Oczywiście do przewidzenia było to, że Władimir Putin zaprzeczył, iż to jego majątek. Według Kremla rosyjski prezydent zarabia około 133 tysiące dolarów rocznie i mieszka w niewielkim mieszkaniu o powierzchni zaledwie 74 metry kwadratowe. Natomiast warto tutaj przytoczyć kilka faktów, które mogą potwierdzić, że Putin jest najbogatszym człowiekiem na ziemi.
Boris Niemcow, kiedyś lider opozycji oraz krytyk Putina, który został zamordowany późnym wieczorem 7 lutego 2015 roku w centrum Moskwy, twierdził, iż prezydent Rosji, oprócz 15 helikopterów, jest posiadaczem 43 samolotów. I tutaj uwaga! Jeden z nich to Iłów 96, który miał mieć wyposażenie dodatkowe warte ponad 18 milionów złotych, a doposażyli go między innymi jubilerzy, więc sam ten fakt mówi, że naprawdę musi być tam na bogato. Można założyć, że koszt jednego samolotu dostosowanego do wymagań Putina może przekraczać 80 milionów złotych. A co jeszcze wiadomo o oficjalnych wydatkach Putina? Władimir Putin ma stylistę, który ubiera go od ponad 10 lat. Jak wiadomo, preferuje szyte na miarę garnitury. Ulubioną marką Putina jest Kiton i Brioni. Te garnitury są wykonywane od początku do końca przez jednego krawca, a szycie ich trwa dziesiątki godzin, a ceny zaczynają się od 20 tysięcy złotych. Putin ma podobno 11 zegarków, których wartość szacuje się na około 3 miliony złotych. Do tego nie sposób nie wspomnieć o udziałach w firmach chociażby takich jak Gazprom, które generują stałe ogromne przychody. Ale to wszystko to jeszcze nic w porównaniu do cen jachtów, jakimi dysponuje Władimir Putin. Jeden z nich jest wart ponad 140 milionów złotych, a podarował go Putinowi Roman Abramowicz. Rosyjski oligarcha, który był właścicielem klubu piłkarskiego Chelsea London do 2022 roku. Następny jacht, który posiada Putin, jest o wartości aż 169 milionów złotych i został kupiony przez Kreml na potrzeby organizowanych igrzysk w Soczi. Wnętrze jachtu jest wykonane z drewna, kamienia, meble z orzecha, a podłogi dębowe. Sam jacht mierzy 65 metrów długości i prawie 12 metrów szerokości i posiada 4 pokłady, w tym jeden z basenem. Oczywiście można znaleźć informację, że jest jeszcze kilka podobnych cenowo jachtów, które rzekomo należą do Władimira Putina, natomiast należy pamiętać, że są to informacje od ludzi, którzy na bieżąco śledzą i analizują transakcje, które są i tak bardzo dobrze utajniane. A ile jest transakcji, do których nikt nie dotarł? Tego nie wiadomo, ale jedno jest pewne, majątek Władimira Putina jest przeogromny. Niektórzy analitycy wyceniają go na ponad 200 miliardów dolarów, a niektórzy spekulanci na jeszcze wyższe kwoty. Tak czy inaczej jest to przeogromny majątek i jak najbardziej Władimir Putin może się znaleźć w czołówce najbogatszych ludzi na świecie. Pamiętaj, jeśli spodobał Ci się materiał, zostaw łapkę i nie zapomnij zasubskrybować kanału. Na razie, cześć.